Szczęść Boże! Witajcie kolejnego dnia. Siedzę dzisiaj przy żłóbku. Do naszego żłóbka dzieci przynoszą i wkładają serduszka. Na serduszkach napisane są dobre uczynki. Jeśli ktoś zrobi dobry uczynek, może namalować takie serduszko, wyciąć, przynieść i włożyć do naszego żłóbka. Słuchajcie, to nie jest tylko taki symbol, że Panu Jezusowi będzie miękko w żłóbku. Pamiętasz, co powiedział Pan Jezus? Powiedział, cokolwiek uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, z tych potrzebujących, to tak, jakbyście uczynili mnie. Tak mówi Pan Jezus. Gdy pomagamy komuś, to Jezus się też cieszy. Gdy odmawiamy komuś pomocy, to Jezusowi też jest smutno, jest przykro. Rozpoczyna się ostatni tydzień Adwentu. I wiesz co? Myślę, że w domu też będzie dużo pracy. Czy pomożesz Jezusowi, gdy trzeba będzie pomóc mamie albo tacie, gdy mama albo tata zwróci się z prośbą o pomoc? No bo jak pomagasz mamie albo tacie, to tak jakbyś pomagał samemu Jezusowi. A może już jutro, w piątek albo w sobotę, posprzątasz swój pokój, uporządkujesz swoją szufladę, a może pomożesz piec ciasteczka i zadbaj o to, żeby Jezusowi było miękko w jego żłóbku. I postanowienie na jutro proponuję, żebyś jutro zrobił w domu jakiś mały, dobry uczynek. Będzie Jezusowi bardzo miło. Szczęść Boże, do zobaczenia.